Udzielałem się na fanpage'u, jak były jakieś tematy, to rozmawiałem po prostu z ludźmi. Nawet ludźmi, którzy nawet chyba specjalnie przychodzili tylko po to, żeby zhejtować Peugeota, samochody marki Peugeot, ale jak się z nimi rozmawiało, to nie mieli nawet pojęcia, o czym mówią, czyli nie mieli tych samochodów, nie mieli styczności, ale przyszli ponarzekać tylko, żeby ponarzekać. I nawet sam nie zauważyłem, że, że aż się tyle udzielam, żeby wygrać cokolwiek. Jestem po prostu zaskoczony. Jak do mnie Peugeot na Facebooku napisał, byłem zdziwiony i myślałem, że na początku to jest taki żart po prostu. No ale się okazało, że nie jest żart. Mogę ten samochód przetestować, się do niego jeszcze bardziej przekonać, przede wszystkim do silnika trzycylindrowego. Zainteresowanie samochodami Peugeot wzięło się od rodziców, którzy zakupili model trzy tysiące osiem w dwa tysiące trzynastym roku. Do samochodu podchodziłem ostrożnie, sceptycznie, ale po przejechaniu się kilkuset kilometrów tym samochodem stwierdziłem, że jest to bardzo fajny samochód, który niczym nie ustępuje, e, jakością wykonania od niemieckich konkurentów. Podoba mi się niskie zużycie paliwa, przede wszystkim silnik jeden dwa, który nie sprawia na początek dobrego pierwszego wrażenia, bo jest to malutki silniczek, trzycylindrowy silniczek, ale daje przyzwoite przyspieszenie, które też można zaliczyć do plusów, a także umiarkowane zużycie na benzynę, co przy dzisiejszych dość wysokich cenach paliwa jest, e, bardzo ważne dla użytkownika. No i mimo wszystko bym powiedział, że du-, dużą zaletą tego auta jest przestrzeń. Ja jestem wysoką osobą, dwa metry wzrostu, ale nie czuję tutaj dyskomfortu siedząc za kierownicą. Pomysł zegarów jest innowacyjny, bo mało kto stosuje taki, ale jest bardzo praktyczny. Jestem przyzwyczajony, że muszę wzrok niżej dać, żeby zobaczyć, co się dzieje z samochodem, ale na dłuższą metę to rozwiązanie jest o wiele wygodniejsze, bo nie trzeba odwracać tak wzroku od drogi, to co się dzieje na drodze. Wystarczy jedno po prostu spojrzenie kątem oka, żeby zobaczyć, czy nie jedziemy za szybko, czy jest wszystko ok z samochodem, czy jakaś kontrolka nam nie wyskoczyła.